Hejka, chciałem dzisiaj Wam poopowiadać troszeczkę, jak wygląda praca grafika 3D, czym on się zajmuje i co w ogóle robi. Zacznijmy od tego, czym zajmuje się grafik 3D. Otóż graficy 3D tworzą asety, które następnie są wykorzystywane przez level designerów, przez ludzi, którzy składają całość do kupy, na przykład mesherów czy level artist już nawet, żeby level czy w ogóle cała gra wyglądała potem tak, jak my ją odbieramy, a nie był to tylko zlepek skryptów, którego nie potrafimy zinterpretować jako ludzie, jako że nasze oczy nie widzą, nie będą widziały kodu, bo chciałyby zobaczyć level, nie? A szkoda też, żebyśmy dostawali placeholdery, czyli elementy, które zastępują właściwe grafiki. Na przykład zamiast płotka często daje się w prototypach jakąś zwykłą, prostą bryłę, która ma tylko imitować, że jest tam blokada. Zadaniem grafika jest stworzyć ten płotek tak, żeby był dostosowany stylistycznie do tego, co gra ma przedstawiać, jaki ma w ogóle ten styl utrzymywać oraz żeby był interpretowalny przez gracza, czyli stworzyć go w taki sposób, aby twój mózg jako odbiorca wiedział, na co patrzy. Bo czasami może się zdarzyć tak, że sylwetka tego przedmiotu, tego obiektu będzie nieczytelna z daleka i na przykład pomyślisz sobie, to wygląda jak krzaki, w których pewnie mogę się schować. A to będzie samochód na przykład. Nie będziesz mógł się w nim schować. No są różne przypadki, ale generalnie graficy 3D tworzą obiekty 3D, które potem są rozmieszczane w świecie gry. Ale musimy zauważyć, że mamy różne typy obiektów. Mamy takie obiekty jak na przykład postacie, zwierzęta, rośliny, kamienie, wiaderka, młotki i tak dalej. I generalnie mówię o tym dlatego, że graficy dzielą się na różne specjalności, specjalizacje, na różnego rodzaju podprofesje. Jakby takim głównym, bazowym podziałem jest rozdzielenie grafika od enviro, czyli takiego, który tworzy elementy stałe, statyczne, zazwyczaj w stylu cegły, domy, biurka, krzesła i tak dalej, od organic modelera, czy tam też human modelera, który tworzy wszystko, co jest organiczne, od zwierząt przez postacie, kończąc na roślinach. Oczywiście te specjalizacje, o których powiedziałem, one potem dzielą się na podkategorie, ale to zależy dużo od firmy, bo czasami jest tak, że jak firma jest na przykład kilkusetosobowa, to nie chcą zatrudnić tylko SpeedTree Modelera. SpeedTree to jest taki program od Epica, jeśli dobrze kojarzę, który pozwala tworzyć nam drzewa do wykorzystania na przykład w Unreal Engine, chociaż w Unity też widziałem, że się pojawiają takowe. I na przykład firmy zatrudniają tylko grafików, którzy robią im drzewa w tym. Na przykład na 3 miesiące grafik dostaje zlecenie, zrób mi 50 drzew. No i ciśnie, nie? Ale możemy też tak naprawdę wymienić kilka tych podspecjalizacji, o których wcześniej mówiłem. Chociażby Level Artist slash Mesher.
Nie jest to do końca grafik 3D, bo to jest osoba, która układa już modele na levelu, czasami dorabia jakieś modele, ale właśnie ze względu na to dorabianie chciałem o tym powiedzieć, bo to jest bardzo ciekawa i przyjemna robota według mnie. Generalnie rzecz biorąc, jak level designer ułoży sobie gameplay, taki czysty, złożony ze skryptów, na którym nic nie widać i kompletnie odbiorca, gracz nie jest w stanie zobaczyć, że to jest gra, no to potem taki level artist siada i układa te modele, rozkłada te kubki piasku, rozkłada jakieś ściany, przeszkody i tak dalej, tak żeby level designer był zadowolony oczywiście. I czasami wychodzą sytuacje, że na przykład brakuje jakichś asetów, no to te asety są przekazywane albo do działu, w sensie informacja o tym, że ta potrzeba jest tych asetów, jest przekazywana do działu odpowiedniego grafików 3D, bądź ten level artist sobie siada i zaczyna to robić. Ale idąc dalej, <clears throat> możemy też wyróżnić specjalizację konkretną, czyli jeżeli dana osoba specjalizuje się w robieniu bardzo, bardzo, bardzo konkretnych asetów, na przykład drzew, o których wspominałem wcześniej, to może być skupiona tylko i wyłącznie na tym i zostanie zatrudniona w roli osoby, która właśnie takowe stworzy. Często na przykład spotykam się z twórcami potworów do gier, czyli osoby, które modelują sobie głównie przeciwników, jakieś stwory, bestie. Nie jest to takie niepopularne, jakby się mogło wydawać i tacy ludzie też są potrzebni i to jest fajne, że tacy specjaliści często przenikają przez różne branże, bo na przykład jak mamy takiego Creature Artist, który tworzy właśnie kreatury, potwory, to on może być równie dobrze wykorzystany w przemyśle filmowym, jak i przemyśle growym. Bo nie ma dla niego różnicy, czy będzie robił do filmu, czy do gry, oprócz pewnymi technicznymi niuansami, jakby tym końcowym efektem, który musi uzyskać, ale jakby trzon będzie ten sam, więc warto mieć to na uwadze, gdybyśmy chcieli kiedyś tworzyć własne modele, zostać takim artystą i może wyspecjalizować się w czymś bardzo konkretnym. To, co bym chciał jeszcze tutaj wspomnieć, tak na prędce, to to, że ostatnim czasy istnieje rozróżnienie na grafika 3D i texture artist. Kiedyś było tak, że graficy 3D robili wszystkie tekstury i oteksturowywali te modele. Teraz jest często tak, że grafik wypluwa na przykład tylko texture mapę jakąś, UV mapę na przykład, a potem ktoś to teksturuje. Albo nawet już nie wypluwa tej mapy, tylko ten texture artist sobie bierze sobie ten model wypluty przez grafika i sam sobie już go rozkłada na UV mapę, czyli jakby taką teksturę, która zawiera informację, które miejsca na teksturze przypisują się do modelu, a więc później na przykład, że na modelu twarzy nie będzie tekstury nogi, nie? Takie bugi pewnie też gdzieś widzieliście.